Dzień dobry, Anna Więckiewicz. Zapraszam na wydanie specjalne serwisu informacyjnego. dwudziestego czwartego lutego bieżącego roku miał miejsce atak militarny Rosji na Ukrainę. Agresor przeprowadził ataki artyleryjskie na infrastrukturę, Straż Graniczną oraz cywili. To już czternasty dzień tragicznej w skutkach wojny. O tym, jak można pomóc i w jaki sposób wesprzeć przybywających do Starogardu uchodźców wojennych oraz co udało się już dla nich zorganizować, Dorota Dorał, prezes Stowarzyszenia Można Inaczej.
Nasze stowarzyszenie ma zaledwie sto dwanaście metrów i tak można powiedzieć, że chodziliśmy wężykiem, bo każdy centymetr prawie był wypełniony darami. To ponad dziesięć ton dobra zostało przekazane dla Ukrainy. I to, co zawsze było takim celem naszego stowarzyszenia, żeby zadziałać w trójsektorowości. Samorząd, przedsiębiorcy i N G Osy. To się dzieje, to się dzieje.
To się dzieje.
Na dużą takie nasze uznanie zasługuje młodzież, nasi wolontariusze, którzy są po prostu jak ogień, który rozpala wszelkie serca, wszelkie latarnie. I też pięknie dalej rozwija się wolontariat dojrzały, za który bardzo dziękujemy. I mamy nadzieję, że, za, że dalej będziemy rozwijać to pomaganie, za które z całego serca tak naprawdę dziękujemy.
Dziękujemy.
Miasto uruchomiło Miejski Punkt Koordynacyjny Pomocy dla Uchodźców z Ukrainy. Punkt znajduje się przy ulicy Mickiewicza jeden. O szczegółach pomocy przybyłym z Ukrainy uchodźcom opowie koordynator akcji pomocowej Magdalena Wodzik.
W Miejskim Punkcie Koordynacji Pomocy rodzinom z Ukrainy załatwiamy wszystkie sprawy związane z uchodźcami, którzy przyjadą w Starogardzie Gdańskim i nie mają się gdzie podziać. Zapewniamy im pobyt w hotelu z pełnym wyżywieniem. Następnie szukamy dla nich kwater do zamieszkania dla tych osób, które zdeklarują pobyt w Starogar- dłuższy pobyt w Starogardzie Gdańskim. Przychodząc rejestrować się osoby, które posiadają jakiekolwiek dokumenty, powinny mieć ze sobą dowody, ich ta, paszporty wewnętrzne ukraińskie, paszporty biometryczne. Dzieci często przechodzą na akty urodzenia. Niektóre osoby nie mają żadnych dokumentów, też musimy je zarejestrować i udzielić im schronienia. Po takiej rejestracji osoby otrzymują od nas skierowania do hotelu. Na podstawie tego skierowania mogą otrzymać też pomoc Zdrowotną bezpłatną od razu, natomiast wszystkie, każdej innej pomocy związanej z późniejszą opieką, szkołą, e, pomocą społeczną, e, będziemy, e, regul-, będziemy organizować ją, jak będziemy na to mieli regulacje prawne.
drugiego marca do oddalonego od nas blisko o dziewięćset kilometrów zaprzyjaźnionego miasta Borysław w Ukrainie dotarł ze Starogardu transport z darami.
Drodzy mieszkańcy Starogardu Gdańskiego, chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie Wam podziękować za tę pomoc, którą już od ponad tygodnia kierujecie do narodu ukraińskiego, doświadczonego okrucieństwem wojny. Szanowni Państwo, dwudziestego siódmego lutego zwrócił się do mnie z prośbą o pomoc mer miasta Borysław. Zareagowaliśmy natychmiastowo. Już dwudziestego ósmego, czyli w poniedziałek, rozpoczęła się zbiórka potrzebnych rzeczy, o które prosił pan mer. W środę, drugiego lutego, wyruszył ze Starogardu mini konwój złożony z trzech pojazdów, które były wypełnione darami dla miasta Borysław. I też tego właściwie w nocy z drugiego na trzeciego udało nam się przekroczyć granicę ukraińską w miejscowości Korczowa, Krakowiec, gdzie po stronie ukraińskiej mogliśmy przepakować nasze dary, powierzyć je już ukraińskim mieszkańcom Borysławia. Jesteśmy Wam za to niezmiernie wdzięczni. To była, to był niezwykły odruch serca. Cieszymy się, że tak szybko reagujemy, że tak szybko potrafimy się zmobilizować, bo wiemy, że ta pomoc jest potrzebna tu i teraz. Pragnę bardzo serdecznie podziękować moim towarzyszom podróży, pani Magdalenie Daleckiej, panu Tomaszowi Świeczkowskiemu, panu Mariuszowi Szwoch, jak również strażakom ochotnikom, panom Marcinowi Łuszczyńskiemu i Szymonowi Benertowi. Szczególne słowa podziękowania należą się także organizacji pozarządowej Stowarzyszeniu Można Inaczej, które zajęło się przebiegiem całej zbiórki, zapakowaniem tego, przekazaniem nam, a my z kolei mogliśmy to przekazać mieszkańcom Borysławia. Jednocześnie chciałbym Państwa poinformować, że na sesji Rady Miasta w dniu drugiego marca przyjęto uchwałę, gdzie zezwolono mi na podpisanie umowy partnerskiej z miastem Borysław, co mam nadzieję nastąpi już niebawem. Szanowni Państwo, to był pierwszy tego typu transport dla naszego przyszłego partnerskiego miasta, ale jestem przekonany, że nie ostatni. Starogard pomaga.
Informacje dotyczące pomocy prawnej dla poszkodowanych wojną Ukraińców przybliży radca prawny Agnieszka Czech.
Dobrze, że jest zapewnienie władz centralnych, zarówno rządowych, jak i na poziomie, jak i na poziomie samorządowym, że każdy, kto przybędzie, przybędzie do Polski, takiej pomocy uzyska. Tak? Nie ma dzisiaj, nie powinno być problemu z legalizacją pobytu, z kwestiami dotyczącymi zatrudnienia. Ale poczekajmy jeszcze moment, jak to wszystko będzie dokładnie na papierze i jeszcze lepiej będziemy mogli tę pomoc, tę pomoc oferować i, i wdrażać. Ważne, by pamiętać o tym, by każdy mieszkaniec Ukrainy, który trafi do Starogardu, zgłosił się do Miejskiego Punktu Koordynacji, który mieści się przy ulicy Mickiewicza. Tam otrzyma takie pierwsze bezpośrednie, bezpośrednie wsparcie i w momencie, kiedy pojawią się jakieś zagadnienia i potrzeby prawne, ja serdecznie zapraszam do kontaktu i wówczas będę mogła już udzielać konkretnych informacji w danym stanie faktycznym.
W pomoc naszym sąsiadom włączył się także Związek Harcerstwa Polskiego, o czym opowie Michał Hinc, koordynator akcji pomocy dla Ukrainy.
My jako hufiec, który skupia się na wychowywaniu dzieci i młodzieży, przede wszystkim zbieramy materiały do wyposażenia placówek, które mają powstać dla dzieci i młodzieży z Ukrainy. Wspieramy w ten sposób też Chorągiew Gdańską, która jakby zleciła nam zadania z województwa pomorskiego, żeby w hufcach odbywały się takie zbiórki. Więc przede wszystkim skupiamy się na materiałach, które mają być wyposażone w, te, w tej placówce. Są to pufy, kredki, kolorowanki, misie, lalki, różnego rodzaju książki edukacyjne w języku polskim, jak i ukraińskim oczywiście byłoby najlepiej. I dodatkowo też wszyscy nasi harcerze oraz instruktorzy, których mamy bazę stworzoną, ich gotowość do działania, wysyłamy do różnych miejsc, które są zorganizowane w naszym mieście czy na terenie powiatu, do tego, żeby pomagać w segregowaniu żywności, segregowaniu różnych darów, które zostały przygotowane przez mieszkańców. I w ten sposób jakby taki doraźny wspieramy też wszystkie organizacje, instytucje, które dzisiaj robią zbiórki w naszym, w naszym mieście. Więc w ten sposób jako mm, społeczność harcerska jesteśmy gotowi. Jak ktoś dzwoni, informuje, że potrzebuje sześciu wolontariuszy, to naszych sześciu wolontariuszy o danej godzinie gdzieś tam leci.
Podczas sesji Rady Miasta radni podjęli uchwałę w sprawie wyrażenia solidarności z Ukrainą oraz jednoczesnego potępienia brutalnego ataku Rosji. Uchwalili także podjęcie międzynarodowej współpracy partnerskiej z miastem Borysław w Ukrainie. Zdecydowano, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie w naszym mieście rokiem solidarności z narodem ukraińskim. Obojętnym na los poszkodowanych wojną mieszkańców Ukrainy nie pozostało także Muzeum Ziemi Kociewskiej.
Szanowni Państwo, od samego początku jesteśmy w stałym kontakcie z osobami, które przybywają do nas z Ukrainy, ale też z osobami, które pomagają tym osobom. Zawsze pada jedno stwierdzenie: brak komunikacji, brak znajomości języka. Dlatego Muzeum Ziemi Kociewskiej od tygodnia siedzi z grupą ekspertów, ludzi, I przygotowuje samouczek, a więc podstawy kultury, języka ukraińskiego i polskiego. To będzie samouk dla osób, które bardzo szybko chcą się nauczyć naszego języka, które chcą uczestniczyć w życiu społecznym, które chcą pozałatwiać sobie sprawy, które chcą uczestniczyć w życiu kultury, ale też to będzie duże działanie pod kątem znalezienia pracy, dlatego że pracodawcy też czekają na osoby, które będą znały podstawy języka ukraińskiego.
Mieszkańcy Starogardu, pochodzący z Ukrainy, także z pełnym zaangażowaniem niosą pomoc swoim rodakom, którzy uciekając przed wrogiem dotarli do stolicy Kociewia.
A także działamy na terenie całej Ukrainy, na terenie Polski, spotykamy ludzi z granicy. Cały czas mamy kontakt z nimi, którzy jadą, dzwonią, proszą ich spotkać gdzieś, rozmieścić w jakąkolwiek miejscowość w Polsce. Ludzie mogą dostać się. Dzięki temu, że jest tu bardzo zgrana taka komanda, mamy swoich ludzi, do których my możemy napisać, i że jadą takie, takie ludzie, mają tyle dzieci i chcą dostać się tam. I bardzo dużo, dużo wolontariuszy zgłaszają się i pomagają dowieźć ich, zabieramy, oni mają gdzie zostać się w takich punktach tymczasowych, w których oni jest ogrzane, tak, mają oni jedzenie, mają miejsce do spania, dzieci dostają wszystko, co oni potrzebują.
Pomagamy czym możemy. Akurat przedwczoraj zabierałem z Warszawy ludzi, babcia z wnukiem i matka z dwoma dziećmi, zawieźli tu do Starogardu i tam do Gdańska. Dzisiaj będę wyjeżdżać swoim prywatnym samochodem znowu do granicy. Też odbierać sześciu ludzi, dwie matki i czwórka dzieci. Chciałbym wyrazić wielkie dzięki Kamilu Rasmusu, prezesu firmy B P D, za wielkie wsparcie i sponsorowanie. Dzięki temu to mogę pojechać i odebrać ludzi.
Nasz ranek zaczyna się od tego, że czekamy na wiadomości, czy żyją, czy nie. Tak to wygląda. Ale nie siedzimy na miejscu, cały czas działamy. E, oprócz tego, że O S I R i Urząd Miasta Starogard Gdański bardzo dużo pomaga nam. Też jako zwykli ludzie wiemy, że coś jest potrzebne z tej strony, dlatego mm, e, ja i dużo dziew- dziewcząt, dużo ludzi zorganizowaliśmy taką zbiórkę pomocy zwierzakom. Wiem, że dużo, dużo kto pomaga ludziom, ale z tej strony także zostali ludzie, Nie ludzie, <laughs> zwierzaki zostali, które nie mogą mówić, ale też potrzebują pomocy. Już więcej od dziesięciu lat zajmuję się zwierzakami, jestem behawiorystą, kinologiem, groomerem, mam hodowlę, dlatego to bardzo mi zależy, żeby z tej strony też nie ginęły i była jakaś pomoc.
Na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji powstaje sklep społeczny dla przybywających z Ukrainy.
Jesteśmy w sklepie społecznym, który powstał jako oddolna inicjatywa mieszkańców. Dzięki gościnności O S I R-u i współpracy z samorządami, z lokalną grupą działania Chata Kociewia, przy zaangażowaniu ogromnej liczby wolontariuszy stworzyliśmy miejsce, w którym uchodźcy z Ukrainy będą mogli zaopatrzyć się w najpotrzebniejsze rzeczy. W ubrania, kosmetyki, będzie tutaj również żywność. Sklep będzie działał codziennie, będziemy w nim pełnić dyżury. Dokładne godziny jeszcze otwarcia podamy. Ze sklepu społecznego będzie można skorzystać dzięki karcie, takiej kociewskiej karcie gościa, która, którą otrzymają wszyscy uchodźcy, którzy trafiają tutaj na teren powiatu starogardzkiego.
Na przyjęcie dzieci z Ukrainy gotowe są także starogardzkie szkoły.
Jeśli chodzi o pomoc Ukraińcom w Starogardzie Gdańskim, w, w ramach działań społecznych przygotowaliśmy dwa oddziały szkolne. Jeden oddział przygotowawczy dla dzieci jeden trzy, drugi oddział dla dzieci starszych. Zapewnimy im także w naszych tych oddziałach bezpłatne wyżywienie. W razie możliwości zapewnimy także transport na te zajęcia przy, przygotowawcze. Także jeśli chodzi o dzieci mniejsze, staramy się zapewnić miejsca w naszych przedszkolach. I także jest taki, taki z naszej strony apel, jeśli chodzi o tłumaczy. Jeśli są osoby, które znają język ukraiński, prosimy o to, żeby się do nas zgłaszać, żeby nam pomóc, jeśli chodzi o tłumaczenie i przygotowanie tych oddziałów. Podjęliśmy także działania, żeby w wolnym czasie tym szczególnie dzieciom pomóc. Także tutaj zaangażowaliśmy nasze instytucje kultury i sportu, które będą pomagały. Zorganizowaliśmy także bezpłatną pomoc medyczną, która będzie realizowana przez przychodnię lekarską na ulicy Hallera. Przygotowaliśmy także pomoc psychologiczną, współpracujemy z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie i Urzędem Pracy. W tym miejscu chciałbym także podziękować wszystkim organizacjom, organizacjom społecznym i osobom, instytucjom, które się zaangażowały w pomoc na rzecz Ukraińców. Dziękuję.
Zaangażowanych w pomoc obywatelom Ukrainy jest wiele starogardzkich stowarzyszeń, przedsiębiorców oraz osób prywatnych.
Ja kiedyśmy zaczęły dwa, trzy, trzy dni temu,
Trzy dni temu moi znajomi z Chicago założyli taką grupę, chat grupę, żeby zebrać gotówkę i wys- tam w Chicago i kupić jakieś rzeczy i wysłać do, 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 do Polski albo do Ukrainy. A ja im powiedziałam, że ja tu jestem niespodziewanie, także jak oni mi wyślą pieniądze tu, to ja mogę te zakupy zrobić i przynieść bezpośrednio i to jest dużo taniej i już będzie jutro wysłane. Tak jak nazbierałyśmy masę zakupów, masę, masę lekarstw, medycznych rzeczy na Lwów.
to w ciągu dwóch dni zebrałyśmy około trzech tysięcy dolarów, które wydałyśmy.
Czy
Na Facebooku powstały też prężnie działające grupy niosące realną pomoc. Dziękuję Państwu za uwagę. Na kolejny serwis informacyjny zapraszamy w przyszłym tygodniu.